Witam bardzo serdecznie. Początek lutego, pogoda jak drut. Jak widzimy, drobne przymrozki wiosną, a w produkcji integrowanej akurat musimy myśleć o badania, a, badaniu azotu przed rozsianiem pierwszej dawki, żeby nie na czuja wysiać, tylko że rzeczywiście na potrzeby. Proszę Państwa, przełączę kamerkę. Jak najłatwiej, jeśli nie weźmiemy kładów, jak to łatwo zrobić. Proszę Pani Nikola, proszę się przedstawić. O. Proszę Państwa, te wiertło ma akurat sześćdziesiąt centymetrów, czyli tutaj akurat kładziemy sobie dwa różne kolory, żeby nam się nie pomieszało. Nie pomieszało. I jak łatwo, tu już oczywiście kolejna próba. Musimy pamiętać, że próba musi być jedna zrobiona z, maksymalnie z czterech hektarów, co najmniej piętnaście takich nawierceń. Proszę Państwa, tutaj jak ktoś nie ma podstawy zrobione, no to nakuwamy drugą laską i, i a proszę popukać wiertłem. I proszę, tu, tu nam ładnie no, wyleci, albo o, musimy sobie pomóc. Teraz ładnie wilgotna gleba. Proszę Państwa, czyli tak, wszystkie tajniki, wszystkie tajniki Państwo poznają na szkoleniach, a dla tych, co już Państwo byli na, na, na szkoleniu, proszę, jeszcze tam parę dziurek brakuje, proszę dowiercić. No i oczywiście te piętnaście to trzeba obejść po całym polu. No tutaj w ramach szkolenia, o, taka wkrętarka e, e, bardzo to precyzyjnie zrobi. Mamy z trzydziestu takich piętnaście na, nakuć na jeden woreczek czy na jeden słoik. E, e, proszę Państwa, tak, e, czyli przed siewem azotu robimy próby azotowe. O, teraz jak pani Nikola podejdzie, to nam powie, gdzie na jakie trzeba zrobić. O, poprosimy, gdzie na jakie uprawy należy zrobić badanie gleby.
Jeżeli chodzi o uprawę kukurydzy, to tutaj tylko i wyłącznie podstawa, czyli fosfor, magnez, potas plus P H gleby. Jeżeli chodzi o rzepak, również podstawa, dodatkowo siarka i azot. Jeżeli chodzi o pszenicę, podstawa plus azot. Jeżeli chodzi o pozostałe zboża, tak jak jęczmień czy żyto, to tylko i wyłącznie podstawa.
Dobra, czyli proszę Państwa, zapraszam Państwa na szkolenie Akurat pierwsze będzie szósty, siódmy tutaj obok w inkubatorze szkolenie podstawowe. Kolejne szkolenie będzie w Oleśnicy pod Wrocławiem w przyszłym tygodniu. Za dwa tygodnie będzie we Walcach w Opolskim i na początku marca wracam z powrotem do Wielkopolski w Słupi Wielkiej. To jest akurat w budynku Coboru. Szczególnie tam zapraszam, bo na pewno mi, miłe otoczenie fachowców będzie, czyli to, co ja nie powiem, to na pewno fachowcy z, z Coboru dopowiedzą. Tym bardziej naj, ta wiedza będzie najbardziej uzupełniona. Oczywiście za, zapraszam też na szkolenie, którzy potrzebują uzupełniającego szkolenia z produkcji integrowanej, ale też ci, co byli dwa lata temu, trzy lata temu i chcieliby nowe metodyki, bo oczywiście teraz jak wejdziemy na stronę, mamy aktualizację metodyk, to też zapraszam jako wolny słuchacz na szkolenie. Nie, bo oczywiście na szkoleniu może być trzydzieści osób, wolnych słuchaczy też może być drugie trzydzieści osób. No i też jeszcze dodam, że szkolenie podstawowe z produkcji integrowanej daje uprawnienie do stosowania środków ochrony roślin, o roślin przez pięć lat. Czyli proszę Państwa, od ósmej zaczynamy w czwartek. Teraz jeszcze panią Nikolę przełączę.
Serdecznie zapraszamy do kontaktu z naszym biurem doradczym.
Do zobaczenia na szkoleniach, czy, czy gdyby były później po szkoleniu problemy, jak zgłosić, jak uzupełnić zapisy w dzienniku, to oczywiście pomagamy, nie zostawiamy Państwa samych. A dzisiaj cieszmy się ładną pogodą, bo pewnie za chwilę dobostopnie będą ok do stosowania azotów, czyli proszę Państwa, badanie azotu przy pszenicy, rzepaku. Ostatni moment, żeby to zrobić. Pozdrawiam.